Witam moi drodzy, zapraszam na czytanie, ale dzisiaj zapraszam Was na czytanie tak jakby z dwóch talii kart. Z kart tradycyjnych, takich tarota i z kart wyroczni True Love. Wpadł mi do głowy taki fajny pomysł, który w jakiś tam sposób mogę zrobić troszkę inne czytanie. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się on będzie podobał i czy Wam przypadnie do gustu. Zaraz zobaczymy. A w jaki sposób chcę zrobić to? Na pewno tak, że z kart wyroczni chcę wylosować jedną kartę i później dobrać w sumie cztery karty z tradycyjnej talii kart Tarota. Zobaczymy, czy to czytanie... O, mamy kartę ghostingu, czyli mamy tu na pewno osobę, bądź no, głównie osobę, która jest niedojrzała emocjonalnie, która ucieka od relacji i jest niepewna. Na pewno, moi drodzy, no nieraz Wam się zdarzyło być w takiej sytuacji, że spotkaliście kogoś takiego, kto był niedojrzały emocjonalnie w swoim życiu, w swojej relacji i jakieś takie uciekanie od emocji. Zaraz zobaczymy, co karty powiedzą. Chcę tak, żeby było widać wszystkie karty. Co karty powiedzą dodatkowo do tego tutaj. Jakie nam tutaj dodatkowe informacje jeszcze będą chciały przekazać. Zaraz zobaczymy. I tutaj mamy na spodzie talii jako czwartą kartę dodatkową. I zaraz zobaczymy, co one, te karty, nam tu będą chciały powiedzieć. Ok, kochani, co ja tutaj widzę, jeśli chodzi o te karty? Na pewno tu mamy osobę, która miała sytuację albo ma sytuację w życiu, gdzie musiała wprowadzić jakiś balans między związkiem a swoją pracą. I tu pojawił się Może też jakieś w tym balansie były potrzebne otwieranie się na jakieś zmiany w życiu uczuciowym. Osoba tak nie do końca wiedziała, na czym stoi. Ale że ta relacja trwała no wówczas wtedy dość szybko, wszystko tak się jakoś szybko toczyło, wchodziła ta relacja na wyższy poziom, to ona tak do końca nie była przekonana aż w 100%, czy ona na pewno tak chce. Była bardzo ostrożna, tak rozważnie podchodziła do tego życia swojego uczuciowego, ale jakoś tak pomimo tego uczucia, pomimo tej szybkiej reakcji, pomimo szybkiego działania, ona w pewnym momencie tak jakby czuła się zmęczona. Czuła się taka przemęczona, takie, no stwierdziła, że chyba nawet ją dopada jakiś stres, bo jakoś tak nie do końca była przekonana, czy aby na pewno to jest dla niej. Ona tak jakby pojawiło się w jej życiu, czy w tej relacji jakaś odpowiedzialność, za którą by musiała odpowiedzieć, ale no stwierdziła, że to jest chyba dla niej niezbyt łatwe. No i postanowiła tak jakby no być ostrożnym, być rozważnym, pomimo tego, że próbowała w jakimś stopniu być tak jakby cierpliwą w tym związku, ale nie do końca jej to wychodziło. No i co? I ja według tutaj tego rozkładu domyślam się, że ona jednak pomimo tych wszystkich sytuacji, pomimo tej cierpliwości, pomimo tej uważności w tym związku, pomimo takiego tego balansowania, takiego podejścia z takim spokojem, bez względu na to, że to się działo bardzo szybko, że ta relacja w jakimś stopniu wchodziła na wyższe poziomy, działo się po prostu coś no w sumie dobrego i fajnego w tym związku, w tej relacji, ale ona czuła się tak jakby taki ciężar, taki odpowiedzialność w tym, tak? I ja tutaj się domyślam, widząc te karty i rozkład tych kart, że no ona jednak nie była dojrzała emocjonalnie, dlatego według tutaj mnie i mojej intuicji, która mi podpowiada, no wręcz aż w pewnym momencie przez ten stres, przez to zmaganie się z tą relacją, z tym szybkim działaniem, ona po prostu uciekła od tej relacji, ona po prostu to zostawiła, odeszła i powiedziała i faktycznie stwierdziła, że to w tym momencie jest nie dla niej, bo ona nie jest jeszcze gotowa, jest niepewna co do tej relacji i jest niegotowa na akurat ten związek. Także tutaj karty w ten sposób, no tak się przedstawiają, ale co było dalej, nie wiem, bo tu w tym przypadku, w tym rozkładzie, no tak sobie postanowiłam, że nie będę dokładała, dobierała dodatkowych kart. Także tu na ten moment ona według mojej intuicji, moich informacji, które wyczytuję z kart, ona odchodzi od tej relacji ze względu na to, że jest no niedojrzała emocjonalnie. Moi drodzy, mam do Was ogromne pytanie, czy takie rozkłady kart będą Wam jak najbardziej pasowały? Czy one z Wami rezonują? Czy mają też taki sam przekaz jak rozkłady innego typu? Dajcie proszę mi znać, bo dla mnie to jest ważne. Jeśli będzie z Wami rezonowało, to jak najbardziej będę dla Was nagrywać więcej takich rozkładów i wtedy będzie fajna, fajna między nami relacja i fajne Wasze odbiory. Także na ten moment bardzo dziękuję. Zapraszam oczywiście do odsłuchania, zapraszam do lajkowania, zapraszam do obserwacji konta i na kolejne odczyty. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.